Witam Was w nagrywaniu Soul Reaver 2. No dobrze, kamera mi się ustawiła, tak? No, świetnie! Jestem jak najbardziej za. <laughs> Dobrze, idziemy dalej. Nie wiem, możecie mnie uznać za dziwaka. No właśnie, i czemu Raziel tutaj nie biega normalnie? A dlaczego on szybciej się porusza ode mnie? No, możecie uznać mnie za dziwaka, ale <laughs> cieszą mnie łapki. A dostałam w ostatnim filmiku aż dwie pozytywne. Strasznie mnie to cieszy, że komuś spodobała się moja <clears throat> praca. Nagrywanie. Demet! Dlaczego ich tylu musi być? No nie wiem, ja dobrze... A! Spadła! Się zgubiłam. A nie, dobrze jest. Jaka kulturka! Przepraszam was za smarkanie, ale <clears throat> nie za dobrze się dzisiaj czuję. Znowu mnie jakieś choróbsko dorwało. Demet. Co? Fuck! Co mnie tu znowu będzie chciało napastować? Jakim sprawem?
You shall not pass.
Na bagnach? Nie no, na bagnach to już jest masakra, brzeginka.
Dobrze, tam... A jest ten tygiel. Tylko nie wiem po co. Miałabym zmieniać Reavera. Woda? Dlaczego tu wody nie ma? Demet! Przecież ja się tutaj gorzej zgubię. Jeszcze to mnie próbuje napastować. Spierdzielaj! No super. Zaraz wracam. No dobra. <clears throat> No nie, no ja się tutaj strasznie gubię. Dobra. Fuck! Demet! Nie mam! Nie gadajcie, że ja zdupiłam. <clears throat> Przepraszam. Że zdupiłam. No nie, chyba nie. No, jak kamera mi się ustawiła, to o wiele wygodniej się gra. A! No nie, to są już jakieś żarty. Spadowa! Więcej was matka nie miała? <clears throat> No naprawdę. Zostawcie biednego Raziela. <clears throat> Bo Raziel wam... <clears throat> Mówiłam, że ja tutaj będę się gubić. No dobrze. No. <clears throat> Po tysiącach prób wreszcie mi doskoczył. No naprawdę. Frustracja mnie tutaj wielka brała. Nie wiem, w razie co? Jezu, Raziel, już się przestraszyłam, że mi spadniesz.
Że wpadniesz jak polska nastolatka. No. Fajnie. <clears throat> Nie mam zamiaru walczyć z tymi duchami. Pseudoduchami. To wolę tylko przebiec. Spadowa. <clears throat> No. A kamera mi zwiksowała. Aha, już płyniemy do Eldera, tak? <sighs> No fajnie. Ku powierzchni. <clears throat> Co one tu robią?
You have failed me, Raziel.
I wonder, Old One, did you truly resurrect me, or were you simply there when I awakened from my torment in the Abyss? I suspect you found me merely convenient, dropped in your lair by Kain, indestructible for some reason, a durable and gullible tool for you to manipulate. This one thing I readily admit. I have been used by others time and again, but always I seem to stray from their path. What is it about me, demon, that makes me such an unreliable instrument? Why do I survive one trial after another, on and on, in an endless succession of humiliating deaths and resurrections? It seems there is much more to my destiny and my history than I know. Perhaps more than you know as well.
<laughs> Dobrze, Raziel. I zapiszmy tutaj stan gry. Więc dzięki, jak oglądaliście. <clears throat> Przepraszam, dalej nie dam rady nagrywać, bo gardło mnie zabija. Dobrze, więc miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru. Na razie, pa.